Jeśli kogoś kochasz, jeśli wiesz, czym jest miłość, jaki, jeśli tylko szczęście widzieć chcesz. Kocham cię.
A dziś mamy znowu dzień dobroci dla blogera. Takie wielkie pudło do mnie przyszło. Ciekawe, co jest w środku. Okej. Dużo, dużo różnych papierów. Jest liścik miłosny. Liścik już sobie otwieramy. Och. Jest dla mnie Marysiu, kochamy Cię. Rodzina Lipikar.
Ale chyba mnie zrobili z balona.
O, mega baloniki.
Możesz powiedzieć.
Są baloniki, ale są baloniki. Mamy 3, 4 i 5. Mega. I kosmetyki oczywiście Lipikar. A jest to akcja Podziel się niebieskim balonem. Mamy tutaj balonik uśmiechnięty. A szczegóły z akcją znajdziecie na naszym Facebooku albo na Facebooku La Roche-Posay z informacją Podziel się niebieskim balonem.
O, misiu.
Jest misiek?
Tak.
Mamy już bilety, teraz idziemy na coś do jedzenia, a potem do kina. No pięknie.
Daleko
Myjemy rączki przed jedzeniem, tak?
Zawsze tak robię już przez. Gdzie w lewe?
No lewek jest na samej górze, zobacz.
Tutaj?
Jeszcze wyżej.
Tutaj?
Jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej.
Tutaj?
Jeszcze wyżej. Co, Gabi, znalazłaś?
Pająka.
Pająka.
O jakim smaku, kochanie, masz popcorn? Smakuje ci? Słony czy słodki? Słodki, daj spróbować.
<laughs> Jak słodki to daj.
Dobre chipsy.
Dobre chipsy? Nachosy one się nazywają. Zobacz, tutaj masz jeszcze sosik. Serowy sosik. I to jest ostry sosik. Tata lubi ostry, a mama lubi serowy. Smakuje ci? Serowy? Serowy nie?
Serowy nie? A
Ostrego też, kochanie, może lepiej nie próbuj, wiesz? Ostrego będzie za ostry dla ciebie.
Zawsze
Proszę, to jest taki z miśkiem do oglądania. Co to jest?
trójkąt.
Trójkąt, tak. Nachosy są o kształcie trójkąta.
to tata, no tata sobie jeszcze dołoży. A w ogóle bez sosu jest?
Lubisz bez? Cieszysz się, Gabi, że idziesz na miśka? Całą rodziną?
A jaki jest tytuł filmu? Nie pamiętasz, nie?
Masz 4 miśki? I co z nimi będziesz robić? Będziesz jeść? Okej, dobrze. Tak, zjem popcorn, to sobie zjem tego miśka wtedy, tak?
Musisz dokładnie pogryźć i połknąć.
Oj.
Wypadły miśki. Daję szybciej.
No, szybciej, żółwie.
Patrzcie to. Tak!
Szybciej, żółwie. Wracaj. Fajnie było?
A co ci się podobało najbardziej? Popcorn karmelowy?
Co, myszko? Bierzesz Pepę? Pokaż mi, co masz.
Pepcie.
Pepcie, lubisz Pepcie? O, pięknie.
Dlaczego ty nie wzięłaś żadnej lalki? Lalki?
Ale ja nie potrzebuję lalki. Jaki masz śmieszny ogonek.
No rozwijasz i zwijasz.
No. O! Nowy domek? Co ta Pepcia tutaj robi?
Siedzi na drabince i ma nowy domek.
O! Fajnie było w kinie? Co ci się najbardziej podobało?
A misiek.
Misiek. I gdzie misiek był?
La la la.
W Nowym Jorku. Lemingi były w Nowym Jorku też, tak?
Tak. Sama zamknę.
A wsiądziesz do fotela sama? No właśnie.